Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani dwie zdrapeczki. Dwie zdrapeczki Super Linie, starą wersję i nową wersję. Ale kochani, obydwie zdrapeczki mają numer 12. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, czy coś tutaj wpadnie. Czy nawet nie wpadnie, to tam trudno, ale chciałam właśnie zrobić taki test. I jak zobaczyłam, że jest w super liniach 12, to wiadomo, że tu już nie było problemu, żeby kupić. I sobie zrobimy stara i nowa. Także co, zaczynamy od starej. Trzymajcie kciuki, może chociaż zwrocik wpadnie. <laughs> Fajnie by było. Ale jestem ciekawa normalnie, a tak się ucieszyłam, powiem Wam. Dobra, no to co, patrzymy, nie? Patrzymy, patrzymy i dziabiemy i zobaczymy. Okej, dobra. Co my tu mamy? Mamy cytrynkę. Jest cytrynka. Wiecie, że 12 to jest moja niulowa 12. I tak stwierdziłam, że to będzie taki fajny odcineczek. Wkład oczywiście to tylko 10 zł, taki niespotykany wkład jak na moje odcinki. No ale co, ważne, że coś jest, prawda? Monety nie ma. Teraz mamy słoneczko. Myślę, że dobrze wszystko widzicie, kochani. Trzymajcie kciuki, czy coś w tych dwunastkach wpadnie. Bardzo fajny odcinek, myślę. Dobrze. Teraz mamy księżyc. Nie ma. No to okulary. Okularki mamy. Normalnie, wiecie co, mówiłam, że w Szczecinie już nie ma. Poszłam dzisiaj do lekarza, bo mi ściągali szwy, kochani. No i pan ma taki kiosk tam koło tego naszego szpitala i jak zobaczyłam, że ma jeszcze zielone, te żółte linie, no to się ucieszyłam. Ale jak mi powiedziała, z ciekawości po prostu zaskoczyłam go, jak się spytałam, czy ma numer 12, wyciąga, mówi, że ma. No to ja mówię, no to ja poproszę. No i pan mi dał. W sumie sprzedał. Dobra, serduszka mamy. Ok, teraz kości. Mamy kości. Tu też są. Dobrze, co dalej? Dalej mamy kluczyk. Kluczyka nie ma.
No to dzwoneczek, dzwonka też nie ma. Nieważne co tu będzie, taki teścik dwunastek. Tu mamy motylka. Mamy motylka i kolejnego motylka. Dobrze. Dalej. Teraz mamy arbuzik. Jest arbuz. Mamy kolejny. Dobra, dalej. Słonik. Mamy słonika. Brakuje nam parasol. Mamy słonika, tu dzwonek był jeszcze. Ok, i tu jest słonik. Dalej, dalej, patrzymy dalej. Mamy balony. Mamy. Czapki nie było. Nie było czapki, dobra. O Jezus, ale ze mnie gamoń. Czapki nie było, a czapkę drapie, nie? Ach, balony szukamy. Dobra, może się czapka pokaże. Balony. Normalnie jestem pod wrażeniem. Sakwa. Sakwę mamy? No, ale jeszcze ta czapka, nie? Bo mamy linię. Ta czapeczka nam tutaj wadzi. Może się pokaże. Dalej korona. Koronę mamy. Ok. No to co teraz? Klapki. Klapki mamy. Oj, chyba czapki nie będzie, bo by była za wysoka wygrana, nie? Dobra, ale mamy tęczę. Tęcza jest. Dobra, dalej. Mamy gwiazdę. No mamy. Mamy tutaj też. Jest tu. Mamy piłeczkę. Jest piłka. Jest piłka. Jest piłka i jest piłka. I ostatni symbol. No krab. A kraba nie ma. No to co? Ta dwunastka stara jest pusta. No dobra. Zobaczymy, czy nowa będzie pusta, czy będzie pełna. Trzymajcie kciuki. Dobra, mamy słoneczko. Jest słoneczko. I mamy tutaj i kolejny. Dobra, drugi symbol to diament. Mamy diamencik.
Mamy diamencik. Mamy diamencik. Dobra. Teraz mamy ptaszka. Mamy jednego. Dalej rowerek. Czy mamy rowerek? Nie ma. Ok, no to dzwonek. Mamy dzwonek. Jest kolejny. Dobra. Teraz wiatrak. Wiatrak, wiatrak. Wiatrak mamy. Tu jest też. Tu ominęłam gdzieś? Nie. Kolejny symbol to księżyc. Mamy księżyc, brakuje słoneczka. Nie, brakuje biedronki. Słoneczko było. No to teraz rolki. Mamy jedne. Sakwa. Sakwa jest. Mamy. I tu mamy. Dobra, no to co teraz? Kluczyk nie ma. A tu jeszcze słońce było. Dobrze. No to teraz cytrynka. Mamy cytrynkę i tu jest cytrynka. Ok, teraz krab. Mamy kraba. Jest kolejny krab. Mamy kraba i mamy kraba. Co teraz? Motyl. Mamy motylka. Jeden. Popcorn. Tu nie ma, tu jest popcorn. I mamy popcorn. Mogłoby serduszko wpaść. A dalej parasol. Mamy. Dobrze, no to teraz kwiatek. Kwiatka nie ma. Balony. Balony mamy. Dobra. Brakuje nam klapek. Okulary. Mamy okularki. Tu są też. I tutaj. Co dalej? Łódź. Mamy. Tu jeszcze chyba był, tak, tu jeszcze balony.
Dobrze, tu mamy łódź, tu mamy łódź i tu jest łódź. Co teraz? Lody. Mamy lody. Mamy lody i mamy lody. Przedostatni symbol to podkowa. Mamy podkowę i mamy linię, kochani. Dwunastka w wersji nowej jest wygrana i tęcza nie ma. A wygrana to, kochani, 10 zł. Nie wierzę, zwróciło się zdrapki. Ale super, no zobaczcie, wkład 10 zł. Wersja nowa i wersja stara. Stara przegrała, a nowa nam dała plus, czyli mamy 10 zł wygrane. No fantastyczny odcinek, jak sądzicie, kochani, napiszcie mi. Wydaje mi się, że te dwunastki to był fajny pomysł. Ja się, kochani, z Wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Szykuję fajną niespodziankę. Będzie coś super ekstra. Dobrze, kochani, zostawcie łapeczkę, subskrypcję dla Niuli, jakiś fajny komentarzyk i do usłyszenia, buziaczki. Pa!